Dzień dobry Państwu. Sławek zadał pytanie dotyczące studentów i sztucznej inteligencji. Myślę, że trzeba uświadomić sobie od tego, zacząć to, że sztuczna inteligencja nie zadziała, jeżeli nie będzie inteligencji naturalnej. Niewątpliwie sztuczna inteligencja jest wielkim osiągnięciem i pozwala ona na wykonywanie różnych czynności łatwiej, lepiej, szybciej. No, zgodnie z tym, co już wiele razy mówiłem o wykorzystaniu przez człowieka narzędzi. Jest kolejnym narzędziem. I wiele osób, wielu uczonych, a zwłaszcza nauczycieli akademickich, ale nie tylko, bo i coraz częściej to dotyczy również liceów, żywi niepokój, że uczniowie, studenci wykorzystują tą inteligencję w ten sposób, żeby wykonywała za nich pracę. I warto sobie chyba jednak zdać z tego sprawę, że po raz kolejny zachowujemy się w taki sposób, jak ci, którzy uważali, że komputer też za kogoś coś robi. Ale to komputer za nikogo nic nie zrobi. Jeżeli o tej inteligencji sztucznej odpowiednio się nie zapyta, odpowiednio się nie zaprogramuje, odpowiednio się nie zakoduje, to ona sama z siebie nic specjalnie ciekawego, a już na pewno oryginalnego nie zrobi. Ponieważ inteligencja sztuczna nie ma takiej zdolności twórczej, ona tylko przetwarza dane, które już są zgromadzone. Natomiast niewątpliwie jest tak, że sztuczna inteligencja może nam w wielu zakresach pomóc. Może na przykład uporządkować bibliografię, sprawdzić, czy prawidłowo zrobiliśmy przypisy w pracy, może sprawdzić ortografię, co przecież już od dawna różne programy robią. Może nawet sprawdzić od czasu do czasu gramatykę. Ale też trzeba pamiętać, że tak jak przy ortografii czasami używamy słowa morze w znaczeniu wielkiej wody i wtedy jest przez R Z, a czasem używamy słowa może, bo może tak będzie, a może nie będzie. I wtedy używamy zwykle przez Z.
I jedną lub, jeden lub drugi wyraz albo będzie przez te programy podkreślany jako błąd, albo też żaden nie będzie podkreślany błąd, ale to znaczy, że nie będzie zauważany po prostu taki błąd. Dlatego musimy sobie z tego zdać sprawę, że sztuczna inteligencja jest narzędziem, które nie tylko studenci czy uczniowie mogą używać, ale powinni używać. Powinniśmy się cieszyć, w moim głębokim przekonaniu, kiedy studenci używają sztucznej inteligencji. Pod tym wszakże warunkiem, że używają jej w sposób uprawniony. Co to znaczy, że uprawniony? No to oznacza tyle, że nie kopiują prac cudzych, nie przepisują prac cudzych, że źródła, które są podane, są rzeczywiste, a nie wymyślone przez sztuczną inteligencję, nie sfabrykowane, właściwie nawet nie tyle wymyślone, co raczej sfabrykowane przez sztuczną inteligencję. I jeżeli jest tak, no to bardzo dobrze. Niech studenci pomagają, niech im sztuczna inteligencja pomaga w kwerendach, niech im sztuczna inteligencja pomaga w przeszukiwaniu źródeł internetowych, niech im sztuczna inteligencja pomaga w porządkowaniu zgromadzonego materiału. Tak jak programy statystyczne pomagają nam w porządkowaniu danych, a arkusze, arkusze też pomagają nam w porządkowaniu danych. I wiele jest takich programów, które służą, na przykład programy biblioteczne porządkują dane biblioteczne. Mamy całe arkusze kalkulacyjne służące do porządkowania danych księgowych i wiele, wiele innych programów. Tak naprawdę sztuczna inteligencja jest programem, tylko bardziej skomplikowanym, bardziej zaawansowanym technologicznie. Nie powinniśmy się go bać, tylko powinniśmy się starać go zrozumieć i używać świadomie. I myślę, że to jest taki znak przyszłości.
No dobra, ale czy...
Dziękuję Państwu.
O, jeszcze nie będzie dziękuję, ale pan mi powie, panie rektorze, ale czy studenci powinni gdzieś zapisywać w klauzulach, bo się spotkałem z tym na uczelniach, że, że muszą informować, że będą korzystać, czy że będą informować przy pracach pisanych, że korzystali na przykład ze sztucznej inteligencji?
No, wiem, że są uczelnie, na których taki wymóg istnieje. No, jest, myślę, że jest to przejaw tego lęku właśnie. Natomiast Ja myślę, że jeżeli student korzysta z komputera, no to założenie, że nie korzysta ze sztucznej inteligencji, może być takim założeniem, że taki jest trochę nieświadomy tego, jakimi dysponuje narzędziami. Więc to, tak jak mówię, no, nie, nie, nie oczekujemy od nich, żeby pisali, że używają programu Word albo Access. No to dlaczego mamy kazać im pisać, że używają sztucznej inteligencji? A poza tym używanie sztucznej inteligencji nie jest równe używaniu sztucznej inteligencji, dlatego że sztuczna inteligencja to jest taka umowna nazwa, ale też tak naprawdę na różne programy, które wykorzystują sztuczną inteligencję. No, jeżeli student używał przeglądarki Google w wyszukiwaniu sobie na przykład źródeł, no to używał sztucznej inteligencji.
Zgadza się.
I no to też ma napisać, że używał sztucznej inteligencji Google i, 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 i używał sztucznej inteligencji z Microsoftu, wyszukiwarki, że no to tak jak mówię, no nie ma tak naprawdę studenta, który używał w jakikolwiek sposób internetu w swojej pracy, tak żeby zupełnie nie wykorzystał sztucznej inteligencji. Czasem nawet sobie nie zdajemy sprawy z tego, że y, używamy sztucznej inteligencji na co dzień w naszej własnej pracy, szukając informacji, danych, porządkując je. To jest tak powszechne zjawisko, ono się już w coraz większej ilości programów pojawia jako ich element, zwłaszcza tych zaawansowanych programów.
To dziękuję za taką, takie głębokie wyjaśnienie. A tutaj pokażemy. To jest gabinet pana rektora. I jeszcze mamy nasze kwiatki, żeby było ładnie.